Dzień dobry. Dziś opowiem Państwu o dwóch sprawach, które doskonale pokazują, jak wiele zmienia tak zwana sankcja kredytu darmowego, czyli S K D. Tym razem przedstawię sytuację naszych klientów po złożeniu przez nich oświadczenia o skorzystaniu z tego uprawnienia. Zapraszam do oglądania. Radca prawny Kinga Hetman-Strzelecka.
Kancelaria Sosnowski Adwokaci i Radcowie Prawni.
Pierwszy przykład dotyczy umowy zawartej z Bankiem Millennium w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Nasi klienci podpisali z bankiem umowę pożyczki na kwotę sto trzy tysiące złotych, jednak faktycznie otrzymali jedynie osiemdziesiąt tysięcy złotych. Pozostała część została doliczona przez bank do salda zadłużenia jako kredytowana składka ubezpieczenia. W ten sposób bank powiększył zadłużenie klientów o ponad dwadzieścia tysięcy złotych. Pożyczka została udzielona na osiem lat z oprocentowaniem opartym o stałą stopę procentową. Problem polegał na tym, że bank naliczał odsetki nie od rzeczywiście wypłaconej kwoty, lecz od pełnej kwoty kredytu wskazanej w umowie. Rata została ustalona na tysiąc siedemset dwadzieścia jeden złotych, co oznaczało, że klienci mieli łącznie oddać bankowi ponad sześćdziesiąt cztery tysiące złotych tytułem odsetek. Tymczasem prawidłowo naliczone odsetki, wyłącznie od faktycznie wypłaconej kwoty pożyczki, wyniosłyby około czterdzieści tysięcy złotych. Analiza umowy wykazała poważne uchybienia, w tym brak rzetelnych informacji o rzeczywistych kosztach kredytu i całkowitej kwocie do spłaty. To z kolei otworzyło klientom drogę do skorzystania z sankcji kredytu darmowego, czyli odzyskania wszystkich kosztów kredytu, w tym odsetek i składek ubezpieczeniowych. Po złożeniu przez naszych klientów oświadczenia o skorzystaniu z sankcji, rata spadła z ponad tysiąca siedmiuset złotych do około ośmiuset złotych, niemal o połowę. Dodatkowo bank powinien zwrócić klientom ponad sześć tysięcy złotych tytułem zawyżonych rat. Warto podkreślić, że analizowana umowa została zawarta w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, a więc w czasie, gdy banki były już masowo pozywane w sprawach o S K D. Pomimo tego banki nadal oferują konsumentom wadliwe produkty kredytowe, co pokazuje, że problem pozostaje aktualny i dotyczy również najnowszych umów. Druga sprawa dotyczy umowy kredytu zawartej przez naszych klientów z Getin Bankiem, obecnie działającym jako VeloBank S A. Umowa została podpisana w dwa tysiące dwudziestym roku, a jej wartość wynosiła sto osiemdziesiąt cztery tysiące złotych. Jednak, podobnie jak w poprzednim przykładzie, bank nie wypłacił klientom całej tej kwoty. W kredycie ukryto bowiem prowizję w wysokości dziewięć tysięcy dwieście złotych, która została potrącona już przy uruchomieniu kredytu. Początkowo rata przekraczała tysiąc osiemset złotych, z czego mniej więcej połowa to był kapitał, a połowa odsetki. Po kilku latach sytuacja diametralnie się pogorszyła. Oprocentowanie wzrosło sześć przecinek czterdzieści dziewięć procent do ponad dziesięć procent, a w dwa tysiące dwudziestym drugim roku rata kredytu przebiła poziom dwa tysiące sto złotych. W ciągu zaledwie dwóch lat rata wzrosła więc o około piętnaście procent. Najgorsze było to, że wzrost raty nie oznaczał szybszej spłaty zobowiązania. Wręcz przeciwnie. Większość dodatkowych kosztów to były rosnące odsetki.
Zamiast około sześciuset złotych miesięcznie, klienci zaczęli płacić prawie tysiąc trzysta złotych samych odsetek. Po czterech latach spłaty okazało się, że do banku wróciło zaledwie czterdzieści siedem tysięcy złotych kapitału i aż czterdzieści tysięcy tytułem odsetek. Analiza dokumentu wykazała, że również w tej umowie brakowało prawidłowych informacji o kosztach kredytu oraz o całkowitej kwocie do spłaty. To otworzyło klientom drogę do skorzystania z sankcji kredytu darmowego, czyli prawa do żądania zwrotu wszystkich kosztów, odsetek, prowizji oraz innych opłat. W tym przypadku po złożeniu oświadczenia klienci mogą odzyskać prawie trzydzieści trzy tysiące złotych, a ich saldo zadłużenia zostanie obniżone o ponad dwadzieścia trzy tysiące złotych, z około stu czterdziestu czterech tysięcy do stu dwudziestu tysięcy złotych. Oba przedstawione przypadki jasno pokazują, że sankcja kredytu darmowego to wyjątkowe, skuteczne narzędzie, które pozwala odzyskać od banku znaczną część kosztów kredytu, odsetek, prowizji oraz składek ubezpieczeniowych. Co ważne, błędy w dokumentach pojawiają się nie tylko w starych umowach. Wiele kredytów zawieranych w ostatnich latach, nawet w dwa tysiące dwudziestym trzecim czy dwudziestym czwartym roku, nadal zawiera nieprawidłowości, które otwierają kredytobiorcom drogę do skorzystania z S K D. Jeśli podejrzewasz, że Twoja umowa kredytowa również może zawierać błędy, możesz bezpłatnie przesłać ją do nas do analizy. Sprawdzimy, czy również Tobie przysługuje prawo do skorzystania z sankcji kredytu darmowego, a jeśli tak, pokażemy Ci, jak odzyskać należne pieniądze i obniżyć swoje zadłużenie.
Kancelaria Sosnowski Adwokaci i Radcowie Prawni.